Absurdalna sytuacja, dla mnie wręcz skandaliczna, czyli otwieranie całego kalendarza adwentowego za prawie 900 zł z pustymi okienkami. Cześć moi drodzy, tutaj Marta Kamijami i uwierzcie, nie planowałam tego filmu. Poczekajcie, może wielki ten karton odłożę i opowiem Wam od początku, o co tu w ogóle chodzi. Ja naprawdę nie wierzę, że to akurat mi się przytrafiło i nie wiem, w jakiej skali te kalendarze z Horsebranda były wysyłane i że akurat na mnie po zeszłorocznej dramie w tym roku również nie może obejść się bez dramy kalendarzowej. I zanim przejdziemy do otwierania całego kalendarza, czego naprawdę nie planowałam, chcę Wam wyjaśnić, dlaczego w ogóle postanowiłam to zrobić, dlaczego postanowiłam nagrać ten film i jak to w ogóle wszystko wyglądało. Kalendarz Horsebranda zamówiłam już przed sprzedaży w sierpniu, 31 dokładnie sierpnia, ponieważ w normalnej cenie on kosztuje 180 euro plus 20 euro wysyłki, więc łącznie daje to 200 euro. Na polskie przeliczając jest to 860 zł, więc jest to kupa pieniędzy. Uznałam, że w tamtym roku nie zdążyłam kupić kalendarza HorseBrand, gdzie był limitowany zestaw czapraka Eskadrona z nausznikami, ale uznałam, że ten rok będzie tym pierwszym rokiem, gdzie faktycznie ta gorączka kalendarzy adwentowych mnie również dopada, no i również będzie to fajny materiał dla Was na vlogmasy, na odcinki grudniowe specjalne. Zamówiłam ten kalendarz, wysyłka była planowana na listopad, więc mówię, okej, poczekam. I pierwszy zgrzyt, jaki do mnie dotarł, był to na początku listopada, informacja od właśnie niemieckiego Horsebrandu, że kalendarz nie został dostarczony i muszę uiścić jeszcze raz opłatę 20 euro za wysyłkę. Byłam w szoku i tak mówię, kurczę, okej, wyjechałam na Cavaliadę, było dużo wyjazdów, ale nie dostałam żadnego maila, nie dostałam żadnego telefonu, więc coś tu jest nie tak, a w domu była osoba, która ewentualnie mogła ten kalendarz dostać. No i bardzo się zirytowałam tym wszystkim i jak widzicie tutaj na przebitkach, odesłałam im maila, że z jakiej to racji. U mnie, jeżeli chodzi o mnie, nie dostałam żadnej informacji, która wskazywałaby, że taka próba doręczenia jest gdzieś tam usiłowana. No i odpisali, że oni też nie mieli takiej informacji. No i osoba z Customer Service wysłała mi taką wrzutkę z DHL-a z moim adresem, gdzie widzę i wytknęłam ja jako konsument im błąd, że adres został nieprawidłowo wprowadzony. W tym kontekście, że on był prawidłowy, ale niepełny, czyli nie było mojego numeru mieszkania. Natomiast też było to dla mnie trochę dziwne, bo z racji, jeżeli on już był, ten kurier w Gdańsku, na tej danej ulicy, w tym danym bloku, to zawsze kurierzy do mnie dzwonią i nawet jeżeli nie mają pełnego adresu, dopytują się mniej więcej, co dalej zrobić. Żadnej informacji nie miałam, więc po krótkiej wymianie mailowej powiedzieli, że okej, uiszczą znów na swój koszt tą ponowną wysyłkę już na ten poprawny adres.
No i paczka przyszła, moi drodzy, po jakimś tam czasie. Patrzyłam w pierwszym rzucie, jak przyjechałam z Kawaliady, że karton jest taki, no wiecie, zniszczony, naruszony. Macie również tutaj przebitki, jak to wyglądało, bo również dokumentowałam autentycznie ten unboxing i jak ten kalendarz wygląda. I faktycznie miał jakąś taką dziurę, to wpłynęło faktycznie na otwarcie okienka 21, ale mówię, dobra, kurierzy, to nie jest ważne, najważniejsza będzie zawartość, ten kalendarz nie jest na prezent, nie jest na jakiś konkurs, on jest tylko dla mnie. Więc mówię, okej, w porządku, wyjęłam go, zajęłam się swoimi sprawami. Natomiast jakie było moje ogromne zdziwienie, jak zaczęłam gdzieś tam sprzątać w domu, no i zaczęłam przestawiać rzeczy, bo naprawdę te kalendarze adwentowe trochę zajmują mi miejsca w salonie. No i przestawiłam ten kalendarz adwentowy z Horsebranda i patrzę, że okienko numer 1 jest naruszone. Mówię, okej, dobra, to sprawdźmy, co jest w środku. No i jakie znów było moje zaskoczenie i zdziwienie, że otwieram okienko pierwsze, a tam nic, pusto. Byłam w wielkim szoku i mówię, okej, jeszcze nie panikuję, bo czasem tak jest, że w momencie, kiedy otwieracie jakieś okienko i brakuje czegoś, to nie znaczy, że fizycznie nie ma tego produktu, ale mógł on się gdzieś przemieścić. A ten kalendarz Horsebranda jest skonstruowany tak, że ma przód i tył, czyli z jednej i z drugiej strony go otwieracie, więc mówię, no dobra, nie panikuję, otworzę również okienko sąsiedne, czyli 24, czyli tak naprawdę według tego, co pisał producent, według tych sneak peeków, które gdzieś tam na TikToku patrzyłam, powinno być to najbardziej wartościowe okienko i powinien znajdować się tam czarny, skórzany kantar w rozmiarze full, który również zamówiłam. Otwieram 24 okienko, a tam nic. Zero. Nic się nie przesunęło. Te otwarcie widać nawet na filmie, że tak jakby ja oryginalnie to otwieram i nie było wcześniej, że tak powiem, otwierane. Było delikatnie naruszone. Mówię, dobra, jestem już generalnie troszeczkę spanikowana. Otworzę jeszcze jedno okienko, takie bardzo wąskie i to jest numer 6, Mikołajki, może tam coś będzie. Jak widzicie na przebitkach nic tam nie było, więc jestem w ogromnym szoku, bo nie jestem w stanie powiedzieć, czy ten kalendarz ktoś wyjmował, przekładał, czy faktycznie oni nie wysłali. Jeszcze jedna rzecz z korespondencji mailowej z Horsebrandem było tak, że ojej, że są bardzo zdziwieni, że taka sytuacja im się nigdy nie trafiła i że również ważą kalendarze.
Zobaczcie, to nie jest jakaś może dokładna waga jak kuchenna, ale 5,3 waży ten kalendarz. Ciekawe, ile powinien ważyć.
A update na dzień dzisiejszy, w dniu, kiedy nagrywam ten film, Customer Service ponownie do mnie napisał. Raz, że trochę zirytowało mnie, że jeżeli piszemy po angielsku, wiedzą, że jestem z Polski. Chyba zakładają, że moim drugim językiem jest perfekt niemiecki. Tak nie jest, więc jest to taki trochę minus już tak branżowo patrząc, ale to nie jest ważne, to jest tylko czepianie się moje. Powiedzieli, uwaga, że mogą mi wysłać rzeczy, które są brakujące w tych okienkach, albo uwaga, uwaga, bo to jest hit, naprawdę, Albo dać mi voucher w wysokości, uwaga, 10 euro. Rozumiecie to? 10 euro. Kalendarz o wartości 860 zł. Więc <laughs> jeszcze nie wiem, co im odpiszę w tym wszystkim. Jestem po prostu zażenowana. Chciałam, żeby ten kalendarz Horsebranda był taką, wiecie, moją perełką, żeby faktycznie ten każdy dzień w grudniowym adwencie, w tym odliczaniu do świąt, był taką po prostu wisienką na torcie wszystkich kalendarzy, no bo raz, że mam go po raz pierwszy, dwa, no kosztował sporo, więc oczekuję też, że te rzeczy, które będą w środku, będą faktycznie warte wydania tych pieniędzy. A wszystko niestety zostało zrujnowane i tak jak mówiłam na początku, nie planowałam tego filmu, ale uznałam, że jestem to też Wam winna i również w ankiecie na moim Instagramie, do którego Was serdecznie zachęcam, również mówiliście tak, nie czekaj, otwieraj całość i również będzie to dla mnie informacja, czy jeszcze czegoś brakuje, czy nie. Dajcie znać, czy kiedykolwiek mieliście taką sytuację, czy z Horsebrandem, czy z innym kalendarzem i ważne, jak ona się zakończyła. Ja mam nadzieję, że zakończy się dobrze i wyślą mi te rzeczy i również obiecuję Wam, że jeżeli jakiekolwiek będą update'y już po publikacji tego filmu, będę zamieszczać Wam je w komentarzach, a tymczasem lecimy do unboxingu całego kalendarza adwentowego z felernego Horsebrandu. Zacznijmy ten cyrk i jeszcze raz tak pro forma powiem Wam i odpakuję. Pierwsze okienko jest puste. Tutaj, jak widziałam na TikToku, miała być taka eskadrona zabawka do boksu i to jest ta cała pusta moja strona, czyli 24 <laughs> okienko puste oraz 6 okienko puste, więc lećmy do tego przodu. Tak wygląda przód. To okienko jest tutaj naderwane i to było po prostu naderwanie przez kuriera. Tu jeszcze <laughs> widzę, że jakby tego nie było mało, chyba mi się coś wylało, ale zobaczmy. To było chyba 20, tak, dwójka jest tutaj, ale chcę Wam jeszcze pokazać właśnie, o, tutaj było takie okienko łączone, więc lećmy do tej dwójeczki, zobaczmy, co tutaj jest. Jezu, tu się całe tu rozwaliło, okej. W dwójce mamy szczotkę. Oj, zobaczcie, coś mi się tu wylało, więc jestem ciekawa, co się wylało. W dwójce mamy szczotkę do grzywi ogona. Taka zwykła, wiecie, zawsze, zawsze to będzie przydatne. Trójka, lokalizacja szybko trójki, to się w ogóle rozwala. O, zobaczcie, a tutaj coś mi wyskoczyło innego. Horsebrand, bardzo generalnie taki elegancki pędzelek, no ale zobaczmy, z którego on się wylał bądź nie wylał. Trójeczko, gdzie jesteś? 13. Aha, trójka jest tutaj obok.
Dobra, tutaj nie wiem, czy to jest, zobaczcie, to się rozwala. Nie wiem, czy to się wylało. O, chyba tak. Tak, zobaczcie. Tak, to mi cieknie. To jest odżywka Steelfield Top Shine Aloe Vera do grzywy i ogona z taką silikonową funkcją, więc dobrze, że chociaż namierzyłam to, co mi ciekło. <laughs> Masakra. Okej, dobra, odstawiam. Nie będzie już nam leciało. To wyjmuję. Pędzelek również, zobaczymy, do jakiego okienka on będzie. Teraz czwóreczka. I czwóreczka chyba była tu, bo zobaczcie, to było w ten sposób, więc to było 21 i 4, więc zobaczmy, co jest w czwóreczce. Okej, i tu były te nożyczki, akurat one mi właśnie wypadły, więc to jest w okienku czwartym. Już Wam pokazuję, jak wyglądają otworzone z tego opakowania. I są to nożyczki do grzywy, jeszcze takich dziwnych, wyciętych nie miałam i są również logowane Horsebrand Care, więc zapowiadają się akurat dobrze. Będę je testować na Belusi, a tym samym idziemy dalej i przechodzimy do piątego okienka. Cóż to Horsebrand kryje? Wow, zobaczcie, nie jest puste. I są to Hellas, nie wiem, co to za firma, ale są to skarpety. Zobaczmy, czy mój rozmiar, czy to są jakieś takie cotton, ok, ale to chyba jest taki rozmiar uniwersalny. No skarpet nigdy dość, więc spoko. Już namierzam szósteczkę, gdzie ona by mogła być. Aha, szósteczki nie namierzę, ponieważ jest z drugiej strony i powinien teoretycznie być tam uwiąz, ale ja mam puste okienko, więc możemy przejść do siódemki. Zobaczcie, że w ogóle, widzicie? I to też jest tak, jakby ja tego jeszcze nie otwierałam, a jest jakby albo wciśnięte, albo naruszone. Ja nie wiem, co z tym kalendarzem jest moim felernym nie tak. Tutaj chyba będą smaczki. Ciężko, żeby wylazły. Chodźcie tu. Mam nowe paznokcie ostre, więc nie chcę ich poranić, pohaczyć, że tak powiem. I to są smaczki, widać, że marchewkowe. Horsebrand też logowane. Widać, że są takie zgniecione, więc też troszeczkę przeszły. Również będę pewnie miała do oddania Wam. Lecimy dalej i po siódemeczce mamy ósemkę, jest taka podłużna. I tu mamy pasek taki brązowy z granatowym. Jaka to jest firma, marka, czy coś takiego? Czy to jest Horsebrand, czy to jest co innego? Też pewnie będę miała Wam do oddania. Horsami, nie znam, to nie jest, zobaczcie też tutaj takie logowane, pasek taki granatowo-brązowy. No też ciekawe, ale ja takich pasków nie noszę, więc na pewno będę Wam oddawać. Tymczasem lecimy już do dziewiąteczki, która jest pod ósemeczką, również taka podłużna dziewiąteczka.
O, nowe paznokcie nadają się do takich czynności. I tutaj mamy, chodź, chodź, chodź. I tutaj jest taka szczotka, bardzo generalnie taka porządna. A nie, przepraszam, to jest kopystka z również logowaniem HorseBrand Made in Germany. Fantastycznie, chciałabym również moje resztę brakujących rzeczy Made in Germany. Ciekawa, ciekawa, takiej kopystki jeszcze nie miałam. Nie wiem, czy tylko taki malutki cypelek faktycznie ma zastosowanie w praktyce, no ale przetestuję, więc tak się okienko dziewiąte prezentuje, a my możemy namierzać dziesiątkę, która jest tutaj, jest taka podłużna. I zobaczcie, to jest nieotwarte okienko. Właśnie takie okienko jest fajne otwierać. I co my tu mamy? O, jest to, moi drodzy, Hoof Balm, czyli smar do kopyt Equinatura. Nice Price <laughs> Work Smart. Nie miałam tego produktu, więc sobie przetestuję i przypuszczam, że do tego był właśnie ten pędzelek, tak mi się wydaje, że gdzieś może on się przesunął, więc no akurat fajne okienko dziesiąte. Fajnie byłoby, jakbym otwierała w grudniu okienko po okienku, no ale niestety sytuacja jest jak jest. I widzicie to kolejne? Widzicie, że ono tak jakby też jest trochę naruszone, albo ja mam, albo mi się tak wydaje. Chociaż może mi się wydaje. Dobra, jedenastko. Co? Chyba, że w jedenastce był ten pędzel. No bo jest puste. Ale widzicie? Nie wiem, czy tu się gdzieś przesunął. Ja nie wierzę. No dobra. Okej. Niech będzie. Niech będzie, okej, ta jedenastka. Może to się gdzieś przesunęło. Dwunastka. Dwunastka jest tu, widzicie? Znów ona jest taka jakby naruszona, że tutaj może jakby się ktoś postarał, mógłby wyjąć. No okej. I co mamy? Coś mamy w środku, niesamowite. Co mamy w środku? Mamy czapkę Eskadrona. Też ją zapewne Wam oddam. Jest taka sztruksowa. Generalnie spoko, ale ja mam czapek ogrom. I jest to też taka specjalna jest to specjalna edycja limitowana, czyli Eskadron HorseBrand. I w tamtym roku, jak mówiłam Wam właśnie o czapraku, który był specjalnie do kalendarzy horsebrandowych, to wydaje mi się, że tutaj też jest taka właśnie seria specjalnie dla Horsebranda, więc połowa kalendarza, dwunastka, czapka Eskadrona. Spoko. Trzynastka, mój ulubiony. Mój ulubiony. Okej, i tu jest uwiąz. Tu jest uwiąz do kantara, którego nie mam. Ciekawe, czy to jest ta sama Arro Equi, czy faktycznie ta trzynastka jest właśnie do tego kantara, którego ja nie mam, ale zniszczymy ten cały karton na samym końcu, może jakimś cudem dziwnym się przesunęło, ale wątpię. Więc tu jest czarny uwiąz. Okej. Czternastkę już namierzyłam, czternastka jest taka mega malutka. Okej.
Co my tu mamy? To chyba jest też ta firma ta sama, Aro Equi. Muszę mieć drugą rękę i już Wam pokazuję, co tutaj jest. Okej, i jest to taki jakby bryloczek do kluczy. Nie ma tutaj żadnego elementu jakby końskiego. W takim bardzo ładnym pokrowcu, trochę tak ekskluzywnie wygląda. Jest to skórzane, więc przypuszczam, że też oddam Wam na rozdanie. I na, uwaga, dobra, powiem to na tym filmie, ponieważ już sneak peek jest taki, że na Cavaliadę Poznań planuję taką mini grę miejską, więc również będzie to do wylosowania z tej gry miejskiej. No ale lecimy dalej, bo w dzisiejszym filmie potrzebujemy rozprawić się z kalendarzem Horsebranda, więc otwieram już piętnasteczkę. Nie jest pusta, niesamowite, ale widzę, że ten produkt, widzicie? Że albo sam się otworzył, albo był już otwarty. Ach, jak stąd? O, to nie jest łatwa sprawa, wyciąganie rzeczy. Co? Winter Edition? Co to jest? To są naklejki? Dobrze czytam? Okej, kalendarz adwentowy, a to są przynajmniej końskie naklejki? Best wishes, no dobra, jest jakiś koń, jest to rolka. Rolka z naklejkami, w sensie ja bardzo lubię naklejki, ale jestem trochę taka... 2 metry, sticker motif, no 2 metry naklejek, ale są to jakieś koniki? Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, żeby nie było, że ja kręcę jakieś dramy. Co myślicie o takiej rolce z naklejkami, <laughs> aż ucieka ode mnie? Nie widzę tu żadnego konika. I dajcie również znać, czy chcecie ją w rozdaniu, czy może mam sobie zachować i te gwiazdki na czoło przykleić, no bo może czemu nie. A my lecimy dalej do szesnastki, która mi trochę namiękła tą odżywką, która się delikatnie rozlała. I co my tu mamy? Oh my god. Hops. To chyba widziałam na TikToku i to jest całkiem, może mieć potencjał, ponieważ jest to urządzenie, które działa na magnes. I tak jak widziałam, czekajcie sobie, op. I tak jak widziałam, ono jest dosyć solidne, zapakowane też solidnie. I przypuszczam, że również albo jest to właśnie wyprodukowane dla Horsebrandu przez jakąś inną firmę, ponieważ jest to taki wieszak na magnes, czyli możecie sobie go przyczepić do myjki albo do boksu i spokojnie powinien na przykład utrzymać Wam ogłowie, czy jakieś tam inne kantary i tego typu rzeczy. Więc w ogóle jestem ciekawa, czy faktycznie będzie miało to przełożenie w świecie rzeczywistym, czy może ten magnes będzie za lekki. No więc zobaczymy. Okej, jestem tego ciekawa. 17 znów jest malucia.
I nie jest pusta, niesamowite. Znów horsami i jest to taka opaska granatowa, jest dosyć cienka. Nie wiem, czy tu jest one size rozmiar i jest taka elastyczna, więc podcast raczej będzie też na rozdanie dla Was. Kolor granatowy, moi drodzy. I jak tutaj widzę, że no taki elastyczny jest to materiał. Nie przedłużamy, bo czas na osiemnasteczkę, która jest taka, zobaczcie, podłużna, większa nieco. Nie jest pusta! Amazing! Amazing! No i mamy tutaj również granatowy, fajnie, bardzo lubię granatowy. Jest to taki ręczniczek z mikrofibry. Znów jest to z Horse Brands Care. Akurat to się bardzo przydaje w stajni. Widać, że on jest taki porządny, więc ja jestem zadowolona z takiego ręczniczka. Zobaczmy, co okienko 19 przyniesie. Okienko 19 jest tutaj, chyba takie małe. Okej. O, i jest to. O Jezu, jakie twarde. Oh my god. Boże. Ta szczotka to wygląda jak trochę, czy to jest też Horsebrand Care? Tak, to też jest Horsebrand Care i ona wygląda dokładnie jak podróbka tych oryginalnych amerykańskich z szczotek Strip Care, które sprzedaje choćby Końska Cukierenka, ale w ogóle a, to jest tak twarde, ten ze Strip Care ma bardzo taką elastyczną gumę, więc ja przypuszczam, że ja nie będę korzystać z tego i też Wam rozdam, może znajdziecie zastosowanie. Także dziewiętnasteczka jest to Horsebrand Care 6 w jednym, 6 w jednym. Taka szczotka, która zastąpi Wam wiele szczotek. Ale już zdezelowany <laughs> wygląda ten kalendarz. 20. Wow, coś różowego! O, uuu. To chyba nie jest, słuchajcie, dla koni stricte. <laughs> O Jezu, z tego to się akurat mega cieszę. To jest na babeczki i to na pewno zostawiam sobie na takie muffinki babeczki w kształcie konika, w kształcie takiej rozety jak Flo i w kształcie jabłuszka. Czy to jest jakaś... To chyba nie jest jakaś taka, chociaż może końska Bake and Freeze. Bardzo to mi się akurat podoba. Nie wiem, czy wy byście byli zadowoleni z takiego prezentu. Zobaczcie, moje pazury też są po prostu, ach, boskie żylety. Dobra, nieważne. Bardzo jestem zadowolona z takiego różowego, więc na plus. I to było okienko 20, więc lecimy do 21 i te 21 było po prostu tutaj naruszone. Więc zobaczmy sobie, cóż to jest. To się, widzę, rozkleiło, rozwaliło, ale będzie to również z tej serii Horsebrand Care, taka, wydaje mi się, że jest to tak, Care Grooming Glove, to jest taka rękawica nabłyszczająca, muszę tylko doczytać.
Artificial sheepskin, dobra, czyli to jest sztuczna wełna, czyli jest to coś sztucznego, bo również takie rękawice nabłyszczające ma Torpol, ale one są w 100% z naturalnej wełny i one super nabłyszczają, więc zobaczmy, jak ta będzie nabłyszczać. No mogę sobie ją przetestować z racji, że to się rozwaliło, to nie będę Wam dawać. No ale cóż, lecimy do 22 okienka, które jest tutaj. Jest małe, jesteśmy już przy końcu tego kalendarza. Powiem Wam, że jakoś na razie za 860 zł to nie jest wow. Znów marka powtarza się Horsami. Cóż to jest? Cóż to jest? Okej, czyli widzę, że to jest taki komin, to jest powiedzmy taki szalik jakby, zrobiony z miękkiej wiskozy i może być noszony na kilka sposobów, tak tutaj tłumacząc. I może być też jako taka opaska, czyli to jest trochę taki uniwersalny, bym powiedziała, na konie. Myślę, że też Wam oddam. Akurat mięciutki jest taki materiał, więc no całkiem, całkiem. Mamy, moi drodzy, ostatnie okienko z tej strony, czyli 23, bo 24, jak widzieliście, z tyłu jest puste. I tu, o, znów ciężko będzie wyciągnąć. A czyż to nie jest znów z tego Takmagu właśnie taka metalowa na magnes, takie urządzonko, które możemy sobie albo na myjce, albo gdzieś powiesić, bo chyba mi się wydaje, że właśnie, zobaczcie, że właśnie tak, tylko takie mniejsze. Okej, no dobra, okej. No i co? I to już jest koniec. Zobaczmy, czy nic mi się tu nie schowało, czy faktycznie miałam puste okienka, czy może gdzieś mój był błąd. Wyżyję się na tym kalendarzu całościowo. I zobaczcie, no nic nie ma, nic więcej nie ma. Nie ma opcji, że coś mi się kryło. Po prostu ten kalendarz miał puste okienka. Zobaczcie, nic, nic więcej nie ma. Tak się prezentują wszystkie te rzeczy, które były w kalendarzu. Generalnie nie są to złe rzeczy, jest kilka fajnych, ale czy opłaca się go kupować za tyle pieniędzy? Ocencie sami, dajcie mi znać w komentarzach. A tymczasem ja poinformuję Was o dalszym przebiegu tej sprawy i mam nadzieję, że to się wyjaśni, bo brakuje mi najlepszych rzeczy, skórzanego kantaru, gdzie mam do niego uwiąz. Nie wiem w takim razie, co było w szóstym okienku, również takiej zabawki eskadrona mi brakuje i naprawdę jestem nieco zażenowana aktualnie obsługą klienta z Horsebrandu. Mam nadzieję, że albo odzyskam pieniądze, albo odzyskam te felerne brakujące rzeczy, a reszta pójdzie dla Was na rozdania, więc serdecznie zapraszam Was na Kawaliadę Poznań. Będę we wszystkie dni i też nie możecie zabraknąć.